Cześć, witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina i zapraszam na dzisiejsze czytanie kart. Może ta wiadomość szuka właśnie Ciebie. Dzisiaj nadaję do Ciebie z Mazur. Mam nadzieję, że Ty też miło spędzasz ten wydłużony weekend, jeżeli masz taką przyjemność mieć wydłużony weekend i, i może jesteś na jakimś urlopie, może po prostu odpoczywasz w domu. Jeżeli ta sesja dzisiaj będzie dla Ciebie pomocna, inspirująca, jeżeli po prostu przyjemnie spędzisz tutaj czas, to z góry dziękuję za wszystkie łapki w górę, za komentarze i zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału. Dzisiaj zauważyłam, że jest już nas tutaj tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt osób, co jest no, ogromną ilością osób dla mnie, choć nie ukrywam, że moim marzeniem jest, żeby było Was dziesięć, a może nawet sto razy więcej, dlaczego nie? Trzeba mieć duże marzenia. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, a zechcesz pomóc mi w przełamaniu tej magicznej bariery tysiąca siedmiuset subskrybentów, do czego dążę już jakiś czas i jakoś nie mogę się wyrwać z tej dziurki. Jeżeli zechcesz mi w tym pomóc, to serdecznie za to Ci dziękuję. Dzisiaj zaczynamy sobie od talii Lenormand. Dzisiejsze czytanie to znowu pójście na żywioł, nie mam żadnego konkretnego rozkładu. Po prostu będę czytała karty tak, jak one się będą pojawiały i będę Ci mówiła, co ja w tych kartach widzę, a Ty interpretuj to zawsze adekwatnie do Twojej sytuacji, adekwatnie do tego, co podpowiada Ci Twoja intuicja. Pierwsza karta z talii Lenormand to list. Może przychodzić do Ciebie jakaś wiadomość, może nawet chodzi o tą wiadomość, którą ja się będę dzieliła tutaj z Tobą. E, tutaj ta wiadomość zaczyna się od litery O, ale ja jakoś pomyślałam też o, o liczbie zero. Um, I pomyślałam sobie od razu o karcie głupca w tarocie, gdzie to zero symbolizuje koniec i początek i też to, że przechodzimy przez cykle i w pewien sposób w kółko zaczynamy od nowa, żeby coś skończyć i znowu zacząć. Myślę, że ta wiadomość tutaj może iść do Ciebie właśnie jakaś taka wiadomość, która sprawia, że zaczynasz coś, że wchodzisz w jakiś nowy etap, ale tak naprawdę może się to tyczyć każdej sfery Twojego życia. Tak jak powiedziałam, interpretuj to adekwatnie do swojej sytuacji. Myślę, że idzie do Ciebie jakaś wiadomość, która zmienia, zmienia Twoje życie w jakiś sposób. Zmienia Twoje życie, zmienia Twoje spojrzenie na jakąś sytuację. Może właśnie ta zmiana spojrzenia na sytuację sprawia, że, że staje się to nowym początkiem, bo coś Ci się być może odwraca, odwraca się być może Twoja perspektywa.
Tutaj mamy pierścionek, więc być może, być może dla niektórych jest to wiadomość miłosna. Ten pierścionek oczywiście może oznaczać jakąś taką ofertę właśnie relacji, związku, może małżeństwa, ale myślę też, że chodzi po prostu o jakąś relację, może być to nawet relacja biznesowa, jakaś relacja zawodowa. Myślę, że z tym pierścionkiem, zwłaszcza że jest ukoronowany diamentem, myślę, że jest to coś długotrwałego, coś bardzo silnego. Więc jest tutaj i nawet teraz popatrzyłam sobie, że właściwie to, to o liście i tutaj też mamy w pewien sposób takie o. Więc, yy, więc myślę, że ta wiadomość może być propozycją właśnie, może nie chodzi tylko o list, może chodzi o jakiś kontrakt, właśnie jakieś takie zobowiązanie, wejście w relację, która odmienia Twoje życie, która jest bardzo silna, stabilna, długotrwała, a może wręcz wieczna, ponieważ mamy tutaj też znak nieskończoności. Trumna. Ja nigdy nie czytam karty na śmierć. Przede wszystkim dla mnie ta trumna kojarzy się z kartą śmierci w tarocie. Tutaj, nie wiem, czy to w tym świetle dobrze widać, tutaj jest taka ćma. Myślę, że ta trumna oznacza e, transformację, coś się kończy, ale coś się zaczyna. I dokładnie o tym mówiłam e, przy, przy liczbie zero, przy tym o tutaj, e, że w kółko powtarzamy coś, zaczynamy coś, żeby to ukończyć, znowu zacząć coś od nowa, więc jest tutaj koniec zdecydowanie i nowy początek. E, I jest to transformacja, coś odchodzi z tą um, trumną, jest tutaj jakaś śmierć, ale tak jak powiedziałam, ja nie czytam kart na śmierć fizyczną. Myślę, że jest po prostu to koniec czegoś, koniec jakiegoś etapu, może koniec jakiejś relacji, a wejście w nową. I jest to bardzo transformatywna energia e, dla Ciebie. Poza tym w pewien sposób te połączenie kart, pierścionek, gdzie jest jakaś nowość, e, jakaś trwała relacja, w połączeniu z tą trumną właśnie tak symbolicznie mówią mi o końcu i nowym początku, że coś się kończy, żeby mogło zacząć się coś nowego. Pies, mówiłam, że ta relacja jest długotrwała, bardzo stabilna i tutaj zdecydowanie ten pies podkreśla lojalność. Ten pies, tak jak karty tutaj leżą, patrzy jakby w stronę tych poprzednich kart. Więc myślę, że będziesz w tej nowej relacji, czy to biznesowej, czy przyjacielskiej, a może po prostu relacji ze sobą samym. Może to ty wchodzisz w taką relację, gdzie zobowiązujesz się przed sobą w końcu się kochać, szanować, zrobić coś dla siebie. Myślę, że patrzysz, mówiłam o zmieniającej się perspektywie i myślę, że zaczynasz patrzeć na siebie, na jakąś relację z zaufaniem, z ufnością, z, z lojalnością, że możesz zaufać i poczuć się bezpiecznie. Być może faktycznie chodzi tutaj o twoją relację ze sobą, że stajesz się swoim lojalnym przyjacielem.
Swoim lojalnym partnerem. Karta, która się odwróciła, to lis. To jest ciekawe, ten lis patrzy w przeciwną stronę i lis faktycznie w przeciwną stronę od, od tego psa. Myślę, że uwalniasz się tutaj z jakichś relacji yy, takich, gdzie ten lis jednak symbolizuje jakiegoś cwaniaczka, kogoś takiego, kto się zakrada za plecami. Więc myślę, że odchodzisz z tego typu relacji, a wchodzisz właśnie w relacje e, takie pełne lojalności, gdzie możesz zaufać i być sobą. Może też chodzić o to, że wchodzisz w tą piękną relację ze sobą, w końcu stajesz się dla siebie lojalnym przyjacielem, a nie lisem wobec siebie samego, siebie samej, który kopał pod sobą dołki, e, na przykład nie wierząc w siebie, mówiąc sobie, że jest cały czas niewystarczająco dobry czy dobra, że nie zasługujesz na szczęście i tak dalej. Myślę, że tego lisa puszczasz wolno, czy to jest ktoś w twoim życiu, czy to jesteś ty sam, a odwracasz się w tą drugą stronę i zaczynasz patrzeć na siebie z miłością i z taką wiernością. Tu wypadła druga karta, ale ona się nie odwróciła, tutaj jest krzyż i ja nie czuję tej karty, że ona przynależy do tego rozkładu, ale wypadła karta statku. Myślę, że tutaj z tą nową relacją e, możesz gdzieś podróżować, możesz zmieniać miejsce pobytu, to może też łączyć się z tą wiadomością, może to być jakieś zaproszenie, a może zapraszasz siebie na jakąś wyprawę. Też przez to, że statek pływa po głębokich wodach, myślę, że jest to też wyprawa wewnętrzna, gdzie wyruszasz na taką podróż wewnętrzną i zaczynasz odkrywać głębokie wody siebie. Takie miejsca w sobie, których być może wręcz unikałeś, unikałaś. Może też chodzić o zagłębienie się w takie głębokie wody po to, żeby zajrzeć w swoje ciemne miejsca, żeby je uleczyć i wynieść do światła. Ale może być to też podróż fizyczna. Możesz faktycznie wybierać się w jakąś podróż, zmieniać miejsce. Może zmiana miejsca pracy yy, wymaga od ciebie zmiany też miejsca zamieszkania. Może wyjeżdżasz za miłością w poszukiwaniu miłości, a może zabierasz siebie w jakąś podróż. Ale myślę, że cokolwiek się nie dzieje, jest to też podróż wewnętrzna. Zgłębiasz jakieś swoje głębiny, a, a może też jest to dla ciebie skok na głęboką wodę, na przykład jakaś ta propozycja zawodowa, którą przyjmujesz, albo wejście w jakąś relację. Lilia, jest tutaj zdecydowanie dużo delikatności. Mówiłam, że tej trumny na przykład nie czytam na, na śmierć fizyczną. Jest to po prostu transformacja. Tutaj ten proces, to co się odbywa, jest bardzo delikatne z tą lilią. Jest, taki, to, jest to taki proces bardzo sensualny. Myślę, że rzeczy nie dzieją się w twoim życiu w tej chwili tak gwałtownie, chociaż przemian jest dużo, ale myślę, że odbywa się to w takiej właśnie delikatności, w jakiejś, w otoczeniu miłością. Może sam, sama siebie otaczasz miłością, a może ktoś cię taką troską otacza. Jeżeli jest to relacja z kimś z zewnątrz, to też czujesz się w tej relacji właśnie tak delikatnie traktowany. Jest Jakie to jest słowo, którego szukam? Nie tylko, że jest ci przyjemnie, że jest ci tak błogo, może tak. Więc jest to bardzo transformujący, transformatywny dla ciebie proces, a jednocześnie odbywa się to delikatnie. Kolejna karta, która się pojawiła, to książka. Myślę, że odbywa się to delikatnie, dlatego że masz w sobie już dużo mądrości. I chyba zaczynasz rozumieć te procesy coraz bardziej. Dlatego myślę, że przechodzisz je delikatnie, bo sam, sama jesteś dla siebie po prostu delikatniejsza. Już może nie suszysz sobie tak głowy, tak? Za, za siebie, za swoje jakieś niepowodzenia, um, za jakieś niedociągnięcia. Nikt z nas nie jest idealny. Myślę, że w końcu to rozumiesz i ta mądrość, twoja mądrość wewnętrzna, jakby tak promienieje na zewnątrz, pozwala ci przez te zmiany w twoim życiu przechodzić właśnie delikatnie, tak jakby umiesz się o siebie zatroszczyć w tym procesie. Tutaj mamy jeźdźca, to jest, to jest karta numer jeden i ona jest taką kartą trochę jak głupiec w tarocie. Faktycznie wyruszasz tutaj w podróż i zaczynasz coś nowego, możesz, tak jak powiedziałam, poruszać się fizycznie, przemieszczać się, zmieniać miejsce, ale myślę, że jest to też podróż taka twoja wewnętrzna, podróż duchowa, kreatywna, zawodowa. Jesteś jeźdźcem i zaczynasz coś nowego w swoim życiu, może zaczynasz swój własny biznes, może decydujesz się pójść w tą stronę i podjąć jakieś ryzyko właśnie w tej sferze. Zdecydowanie jest tutaj nowy początek. Ha, mówiłam, że rzeczy dzieją się delikatnie, ale pojawiła się tutaj kosa, która ścina dosyć szybko. Myślę, że niedługo te procesy w Twoim życiu przyspieszą. Myślę, że one przyspieszą i to ta, ta kosa, tak jak trumna. Ja, ja czytam karty szukając zawsze pozytywów, nie negatywów. To nie jest taka kosa, która przychodzi i gdzieś podcina ci nogi, pod warunkiem, że sam sama nie będziesz dla siebie taką kosą. Natomiast myślę, że rzeczy faktycznie im bardziej się oddasz temu nowemu i nie będziesz temu stawiać oporu, to rzeczy zaczną się dziać szybciej, te zmiany będą następowały coraz szybciej, a ty z taką ostrością kosy będziesz w stanie odcinać niekorzystne jakieś wpływy w swoim życiu. Ludzi, energię, miejsca. Nie będziesz mieć wątpliwości co do tego, co powinno zostać odcięte, co nie służy tej twojej podróży, w której tutaj jesteś, temu nowemu etapowi twojego e, życia. Ja chyba to tutaj zostawię, bo mamy prawie dwanaście minut i chyba nawet nie będę... A może dobra, może na chwilę, chociaż <laughs> zobaczymy, czy tarot coś chce do tego dołożyć. Może nawet po prostu jedną kartą to zamkniemy.
No jednak nie jedną, wypadły dwie i tutaj mamy <laughs> koło fortuny i szóstkę buław. Koło fortuny mówi o fortunie, o szczęściu, a szóstka buław mówi o sukcesie i zwycięstwie. Zdecydowanie to, co się dzieje, nowy etap, znowu mamy takie trochę zero, taki okrąg, tak? Gdzie jesteś teraz zdecydowanie na górze, wszyscy mamy w życiu wzloty i opad-, upadki, przepraszam, jesteś zdecydowanie na górze w swoim życiu teraz, fortuna Ci sprzyja, a to, co się dzieje, jest po prostu przeznaczone. Przyszedł już czas na te zmiany w Twoim życiu, one nie dzieją się przypadkowo. Zdecydowanie sukces tutaj z szóstką buław. To, co się dzieje, jest sukcesem i Twoje decyzje w tym procesie są sukcesem. W końcu ruszasz do przodu dzięki swoim decyzjom i osiągasz sukces dzięki swoim decyzjom, a los Cię w tym wspiera i dzięki temu też tych sukcesów jest coraz więcej, bo za Twoją pracę los zwiększa jakby te Twoje, mnoży te Twoje nagrody, te Twoje sukcesy. Twoje zaangażowanie to jedna część, a los Cię ws- Boże, nie umiem mówić. <laughs> Los Cię wspiera, sprzyja Ci, e, pomnażając te Twoje nagrody właśnie w, w nagrodę za to Twoje zaangażowanie. I teraz tutaj to zostawię. Mam nadzieję, że to czytanie było inspirujące, pomocne. Dziękuję za wszystkie polubienia, za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje. Dziękuję za Twój czas. Dzisiaj wszystkiego dobrego i do zobaczenia.